To jest przedziwne i myślę, że każdy z nas ma już takie doświadczenie, jak żyje na tym świecie dłużej niż rok albo dłużej niż 2 lata, że to jest przedziwne, ale bardziej nas ciągnie do złego niż do dobrego. W sposób naturalny szukamy przyjemności, a unikamy tego, co trudne. Jeżeli mam do wyboru więcej zjeść i lepiej zjeść, albo gorzej zjeść, to co wybiorę? No lepiej. To, co lubię, bo w sposób naturalny szukamy przyjemności. Jeżeli mam do wyboru, żeby dłużej spać albo krócej, to wolę dłużej. Jeżeli mam do wyboru siedzieć w autobusie albo ustąpić komuś miejsca, lepiej jest siedzieć. I człowiek właśnie ze swej natury, to też mówi nam nasze nawet doświadczenie, wybiera bez wysiłku, co jest łatwe i co jest przyjemne. Egoizm jest zatem bardziej spontaniczny niż miłość, a miłość wymaga trudu. To jest ta decyzja, podjęcie decyzji, że przekraczam swój egoizm i robię coś, co może nie jest przyjemne, przynajmniej na początku, ale robię to, bo kocham, bo widzę w tym wartość, bo widzę w tym dobro. I chrzest właśnie po to daje nam Kościół, bo my chcemy usunąć tą skazę, którą w sobie mamy. Chcemy ją zneutralizować. Chrzest jest po to, żeby usunąć grzechy. Chrzcimy dzieci, żeby im pomóc. Chcemy dać im to, co najlepsze. Chcemy dać im Chrystusa i chcemy wyprosić dla nich wiarę, bo chrzest daje wiarę. Ja tak się zastanawiałem nawet, czytając sobie dzisiejsze czytania o tym chrzcie, gdzie byłbym sam dzisiaj, gdyby mnie rodzice nie ochrzcili? Ponad 40 lat temu. No nie urodziłem się w zakonie, nie było tak, że w pewnym momencie w koszyku znalazł mnie przeor <laughs> i bracia wychowali pod furtą. Ale jak sobie patrzę na wiele swoich nawet wyborów w życiu, kiedy wydawało mi się, że jestem najmądrzejszy ze wszystkich i ode mnie się po prostu historia świata zaczyna, to ja naprawdę Panu Bogu dziękuję, że dał mi Kościół, że miałem gdzie wracać, że nawet miałem się z kim boksować, że czasem w tej wspólnocie Kościoła wiele rzeczy mnie denerwowało, męczyło, ale zawsze mogłem wracać do Pana Jezusa. I On mi nigdy nie powiedział, widzisz, a nie mówiłem? Nigdy tak nie powiedział. Pan Jezus nigdy w ogóle tak nie powie na nasz widok. Zawsze jak do Niego przychodzimy, to pierwsze słowa, które wypowiada na nasz widok, to jest moje ukochane dziecko, a potem pyta, co się stało. Moje ukochane dziecko, ponieważ jesteśmy ochrzczeni, zostaliśmy w Niego włączeni.
W momencie chrztu też każdy z nas otrzymał świecę. My tego w większości, myślę, nie pamiętamy. Ja tego też nie pamiętam, ale wiem, jak wygląda chrzest. To każdy z nas otrzymał świecę, która symbolizuje Chrystusa, który ma moc rozproszyć mrok. Ma moc rozproszyć ciemność. I chrzest też naturalnie nawiązuje do Starego Testamentu, do przejścia Mojżesza przez Morze Czerwone. Do tego odwołuje się też święty Paweł, pisząc, że wszyscy Izraelici przeszli przez morze i zostali ochrzczeni w obłoku i morzu. W liście do Koryntian. Święty Paweł już w tym przejściu Izraelitów przez Morze Czerwone dostrzega zapowiedź naszego wyzwolenia, jako sakrament chrztu, który ocala od śmierci duchowej. Chrzest też unicestwia władzę szatana i otwiera przed nami drogę do Królestwa Bożego. Zresztą rodzice mają też taką intuicję, kiedy dają dziecku krzyżyk na czole. To jest właśnie ta intuicja. Nie należysz do mnie, ale należysz do Pana Jezusa. Jesteś w najlepszych rękach. Święty Ambroży z Mediolanu, jeden z takich wielkich ojców Kościoła starożytnych, mówił do nowo ochrzczonych: stałeś się rybą. Stałeś się rybą. Dlaczego? Ponieważ ryba może oddychać tylko wówczas, kiedy jest w wodzie. A kiedy rybę wyciągniemy z wody, kiedy ryba się z wody wynurza, odchodzi od życia. I święty Ambroży mówi, staliśmy się rybami, ponieważ wodą dla nas jest Chrystus, w którego śmierć i zmartwychwstanie zostaliśmy zanurzeni w chrzcie. Dlatego poza Nim nie ma dla nas życia. My bez Pana Jezusa jesteśmy mrokiem, a tylko On jest światłem. I tylko On nas oświeca. Jest taka legenda o świętym Łazarzu. Przyznam, że ona mnie zawsze bawi. Ja bardzo ją lubię, ale mnie też bawi. A jednocześnie jest też bardzo piękna. Ponieważ ta historia mówi, że święty Łazarz, kiedy został wskrzeszony, to jest ten święty opisany zresztą w Ewangelii, to kiedy został wskrzeszony, to miał się już nigdy nie uśmiechać. Bo kiedy leżał w ciemności, kiedy Łazarz doświadczył, czym jest niemożliwość, czym jest niemożność widzenia Boga, to zobaczył, jaka to jest przerażająca ciemność, jaka to jest przerażająca samotność i pamięć o tym już miał w sobie na zawsze, kiedy żył na ziemi. I po wskrzeszeniu legenda mówi, że nic już Łazarza nie cieszyło, bo niemożliwość widzenia Boga to dla niego wszystko było blade. Wszystko przestało mieć znaczenie. I Łazarz, żyjąc na tej ziemi, ponoć już się miał nigdy nie uśmiechać.
Do czasu, kiedy już Pan Jezus go zabrał do siebie, żeby już widzieć go twarzą w twarz. Ale ta historia mówi, ona jest przechowywana przez chrześcijan na Cyprze, bo tam jest też grób świętego Łazarza, tam Łazarz został pochowany, że był taki jeden moment, kiedy Łazarz się jednak uśmiechnął. Wiecie kiedy? Pewnego ranka szedł sobie na tym Cyprze przez jakiś targ i zobaczył na targu złodzieja, który kradnie gliniany dzbanek. I kiedy Łazarz to zobaczył, to ta sytuacja go bardzo rozbawiła i się uśmiechnął i powiedział: zobaczcie, jakie to zabawne. Glina kradnie glinę. Wówczas Łazarz <laughs> jedyny raz się uśmiechnął. Znaczy to jest naprawdę zabawne, jak człowiek myśli, że znajdzie swoje szczęście w czymkolwiek, co nie jest Bogiem. Bo wszystko, co nie jest Bogiem, się kończy, a nic, co się kończy, nie jest wielkie. Chrzest nam jeszcze mówi o jednej rzeczy, że w życiu można pójść na cztery kierunki świata. Oczywiście tych kierunków jest nieskończona ilość. Można też iść bez kierunku, można też iść bez celu, ale żeby gdzieś dotrzeć, trzeba jednak mieć jakiś kierunek i być w tym kierunku konsekwentnym. Generalnie rzecz biorąc, my możemy żyć po swojemu, ale człowiek zauważył, że jeżeli robi wyłącznie to, co chce, to może mu to zaszkodzić. Jeżeli całe życie będziemy robić wyłącznie to, co my chcemy, to w pewnym momencie możemy się okazać po latach, że będziemy już tak zniewoleni, że nie będziemy w stanie zrobić żadnego dobra, że nie będziemy mieli siły robić dobrze. I w tym momencie ja ufam, że jest ktoś mądrzejszy ode mnie, kto pokazuje mi drogę. I tą drogą jest dla nas Chrystus. Chrześcijanin to jest ktoś, kto mówi: moim kierunkiem jest Chrystus. Ja chcę iść za Chrystusem. Mógłbym oczywiście iść za kimś innym, mógłbym iść za sobą, ale chcę iść za Chrystusem. Ufam Mu, wierzę, że On jest bezpiecznym przewodnikiem i nawet nie wiem, jaka czeka mnie przyszłość, nie wiem, co będzie jutro, ale ufam Jezusowi. I ta decyzja, która została podjęta podczas chrztu, ona wciąż jest odnawiana. Podobnie jak w małżeństwach czy w ślubach zakonnych, człowiek podjął decyzję i ona wciąż i wciąż na nowo jest odnawiana. Zresztą my każdego dnia podejmujemy różne decyzje. Od najdrobniejszych, czy wstajemy o 6, czy o 9, że idziemy na mszę świętą na 11, czy na 12:30. Natomiast jest jedno bardzo pewne kryterium, czy jesteśmy na właściwej drodze.
Jest takie jedno niezawodne kryterium. Jeżeli jest trudno, ale ty masz Jezusa, to jest dobrze, bo On jest drogą i On jest celem. A jeżeli jest nawet po ludzku dobrze, ale ja nie mam Jezusa, nie mam z Nim więzi, to na pewno jest źle. Bo na czym się oprzesz? Na sobie? Na swoim dobru, którego przecież nikt nie ma. Nikt z nas nie jest źródłem dobra, tylko Bóg. Czasem jest tak, że niekiedy ludzie nawet biegają od księdza do księdza w poszukiwaniu takiej tajemniczej Bożej woli. Ale w Starym Testamencie jest bardzo ciekawa intuicja, że dopóki Abraham nie wiedział, gdzie idzie, to dobrze szedł. Miał tylko jeden cel – Bóg. I bardzo dobrze szedł. I Pan Bóg wcale nie wymaga od nas rzeczy nadzwyczajnych, ale żeby zwyczajne rzeczy wykonywać wyjątkowo dobrze, czyli robić to, co możesz robić. I jeżeli jesteś w tym przy Panu Jezusie, to na pewno jest dobrze. Robić dobrze rzeczy, które wydają się proste, które wydają się banalne i przed którymi Pan Bóg stawia nas dzisiaj. One są taką trampoliną, przez którą potem odbijamy się dalej. Bracia i siostry, my wszyscy od momentu chrztu my staliśmy się rybami. A ryba oddycha, jeżeli jest zanurzona w wodzie. Jeżeli po ludzku jest dobrze, ale nie mamy Pana Jezusa, nie trzymamy się modlitwy, nie karmimy się Jego Słowem, nie karmimy się Komunią Świętą, to jesteśmy jak ryba wyciągnięta z wody. Świat nas oszołomi, pomyli nam się, gdzie jest góra, gdzie dół i zaczną nam się mylić przyjemności ze szczęściem. A jeżeli nawet jest trudno, ale my jesteśmy z Panem Jezusem, to na pewno jest dobrze. Bo Duch Święty, którego mamy od czasu chrztu, doprowadzi nas wówczas szczęśliwie do celu. Tak jak doprowadził Abrahama. Potrzeba tylko spokoju i cierpliwości. Jeszcze ostatnia rzecz na koniec związana z chrztem, bo Pan Jezus mówi również w Ewangelii, że świat, w którym żyjemy, zna tylko zamęt. Albo może spokój, ale pokoju nie zna. Natomiast Pan Jezus mówi, że tylko On jest w stanie przynieść taki pokój, który jest nawet możliwy pośród zamętu. Czasami jest tak, że ludzie mówią, że dopiero kiedy wszystko się w moim życiu ułoży, ja znajdę pokój.
Nie jest taka optyka Ewangelii. Jest zupełnie inaczej. Najpierw znajdź pokój, a wszystko się ułoży. Jeden ze świętych mówił, ty posiądź pokój wewnętrzny, a tysiące ludzi osiągnie zbawienie. I my ten pokój możemy otrzymać przez zanurzenie się w Chrystusa, poprzez modlitwę i poprzez przebywanie w Jego obecności. I taki właśnie pokój wprowadza w nas Pan Jezus. Komu możesz powiedzieć, że Mu ufasz? Czy ufasz Bogu, czy ufasz Panu Jezusowi? Przyjęcie chrztu to właśnie wyraża. Panie Jezu, ufam Tobie bezgranicznie, powierzam Ci swoje myśli, powierzam Ci swoje czyny, powierzam Ci swoje życie. Po prostu na sobie, Panie Jezu, nie chcę już polegać, bo sobą się rozczarowuję. Jezu, ufam Tobie, nie sobie, ale Tobie. To wyraża chrzest.